I tak, ktoś nam podał, że Kosikowska albo Kępska.
Nic podobnego, ja wam nie wpuszczę i ja wam żadnych pralek nie dam.
No ale proszę panią, mieliśmy tutaj odebrać pralkę właśnie. Chłopaki mieli już wchodzić na górę, ekipa przygotowana, mieli wziąć pralkę.
Oj panie, panie, co to wy bałamucicie świat? Dajcie spokój, dziękuję, do widzenia, jedźcie.
Ale chwila, bo myśmy się chcieli dowiedzieć, gdzie ta pani Kosikowska mieszka.
Kosikowska, Kosikowska, to gdzieś tam w innym bloku, bo tutaj to nie ma Kosikowska.
A tu jaki jest numer bloku?
33, a wy macie jaki?
No, 33 właśnie. I pod ósemką domofon.
Chwila, pani poczeka, ja sprawdzę na liście.
Oj, to już takie głupoty.
Niech pani poczeka chwilę, bo ta pralka to Niemcy od pani mieliśmy brać.
Chwila, ja tutaj sprawdzę sobie na liście. No pisze Kosikowska.
No właśnie.
No i pod ósemką, że mieszka.
To może w innym bloku.
Numer bloku 33.
Niemożliwe.
A to ktoś was w błąd wprowadził, dajcie spokój.
No dzwonią tu do nas i mówią, że pralkę mamy odebrać spod ósemki, bo pani chciała z bloku 33.
Ja się, proszę pana, ja dopiero niedawno pralkę sobie kupiłam, włączyłam.
No właśnie, to myśmy mieli taką nową odebrać. No, nową pralkę z wirowaniem auto, wirowaniem, tak.
Tak, to ja wam... Tak, ja wam pralkę dam, bo ja sobie kupiłam, to wam pralkę dam, tak?
Ardo! No takśmy mieli zawiadomione tutaj.
Dziękuję, do widzenia, idźcie szukać.
Chwila, niech pani poczeka, bo myśmy się chcieli dowiedzieć, bo też lodówkę tutaj mamy z okolicy.
Tak.
Ma pani lodówkę?
Ale mama.